Siemanko, siemanko ludziska, z tej strony Teinrix i dzisiaj zagramy sobie w Toilet Tower Defense. Na samym początku przelosujemy sobie troszkę kasy, którą tutaj mam, no bo jest ten Summer Crate, którego jeszcze nie losowałem. Są cztery jednostki do wylosowania. Miałbym ochotę dostać tego mityka, ale czy się uda, nie wiem. Także włączmy koniczynkę i zabieramy się za losowanie. Mam siedemnaście tysięcy praktycznie, więc coś powinno z tego wypaść. Ale co? Zaraz się przekonamy. Myślę, że będziemy losowali po dziesięć, bo to zawsze jest te dziesięć procent off, więc zobaczmy. Dobra, mamy rzadki Epic Legenda. Dobra, ja już myślę, że Epic możemy wyłączyć. Jeden Epic mi w zupełności wystarczy. Legendy będę mógł sprzedać, więc losujmy dalej. No spróbujmy. Spró- Oj, dużo kasy mi nie zostało. Czy trafię tego mityka? Chyba nie, chyba nie trafię, chociaż procent jest dosyć duży. Teraz pojedynczo będę losował, ale niestety mityk mi nie poleciał. Mam trzy te mniejsze jednostki, czyli Sunglasses Speakerman, rzadka jednostka oczywiście, Beach Cameraman, Epic, no i legendarna Surfer T V Man, więc te jednostki sobie przetestujemy. Ej, ta jednostka jest całkiem fajna, już mi się podoba. To jest coś w rodzaju pająka, bym powiedział, ale dobra, zaraz to sprawdzimy. Przetestujemy sobie te trzy jednostki, wezmę sobie jeszcze Green Lasera jako slowa tak na początek i przetestujemy sobie te trzy jednostki na dezercie. Myślę, że to w zupełności wystarczy, jednak maksymalna to jest legendarna jednostka, troszkę mało damage'u, ale żeby było troszkę trudniej, weźmiemy sobie Nightmare Mode. Także Nightmare Mode wybrany, auto skip włączony, czy cały czas pójdziemy na autoskipie? Tego jeszcze nie potwierdzam, zobaczymy z czasem, jak to wyjdzie. Na razie będę stawiał, kurczę, Mikołajów będę tutaj starał się postawić przy drodze. Mam nadzieję, no tak, tutaj jest fajny zasięg. E, Tutaj co jest? O kurczę, tutaj jest zasięg malutki, no i tutaj też, więc hmm, obyśmy to ogarnęli. Chwila, tutaj laser postawię, green laser, niech to powybija, on będzie tutaj troszkę kaski zarabiał, wiem, Santa by był lepszy na początek, ale spokojnie, spokojnie, Santów dwóch postawimy, jak najbardziej, znaczy się kolejnych dwóch, kolejnych dwóch, to będzie razem trzech. Więc już drugi leci, no i teraz leci trzeci. No i w tym momencie już możemy upgrade'ować jednego, no i tylko na jednym na razie się skończy. Nie wiem, czy to dobre miejsce jest na greena. Chociaż jak będzie miał wyższy level, to będzie miał większy zasięg, więc chyba całkiem spoko. Jak tutaj zacznie slowować, to powinno być spoko. Mm, upgrade'ujemy jeszcze Mikołajów, zanim postawię kolejne jednostki, które będą tutaj pomagały. Co? Czy już bym musiał to zrobić? E, zobaczmy, jak tutaj z Glasses Toilet sobie poradzi. Idzie całkiem spoko.
Dobra, myślę, że będzie git, bo te Glasses Toilet będą wybite tutaj. O kurczę, jeszcze jest dual. Eee, dajmy to w ten sposób. Dual tutaj stuna da, bo inaczej Green sobie nie da rady. Greena upgrade'uje może troszkę, będzie większy damage, szybszy atak. Damy radę? Ej, Green, Green, Green! Rozwal to, rozwal to, chłopie! Nie, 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 nie dał rady. Ale dobra, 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 teraz Greena będzie miał zasięg tutaj. Oby tutaj miał zasięg, zobaczmy. Tak jest, jest zasięg. Dobra, będzie wszystko wybite. E, tutaj skupię się troszkę na Mikołajach. Przynajmniej jeden level, żeby troszkę więcej kasy wpadało. E, o kurczę, boss toilet. O kurczę, trochę dużo życia ma. E, Miejmy nadzieję, że sobie z tym poradzimy. E, one będą ładnie slowowane, więc kurczę, oby, oby, oby. Ciebie też troszkę upgrade'uję, co? Sunglasses. Co ty tutaj masz? Damage sześćset, to nie jest źle. Range osiem, malutko, ale na zakręcie wystarczy. No i cooldown. Oj, cooldown ma straszny, straszny cooldown, więc może upgrade'ujmy go, żeby miał mniejszy cooldown. Jedna sekunda to już jest fajnie, ale postawimy być kameraman. Też bym chciał zobaczyć, jak on tutaj atakuje. Damy go tutaj na środeczku i dostał stuna od razu. Od razu, stun na czapę. E, <laughs> także poczekamy, niech on się obudzi. Jaki on ma cooldown? Dobra, damage fajny. Trzy tysiaki. Jest fajnie, ale... <laughs> Ale co trzy sekundy, czy co pięć sekund? Co pięć sekund to jest masakra. E, teraz, żeby Green nie dostał slowa i będzie gitara. Weź tutaj mutanta. Weź to rozwal! Weź to rozwal! Ej, chłopaki, bijcie to, bijcie to, bijcie to. Dobra, na razie to Green wszystko ogarnia. Chyba będę musiał legendę już postawić. Co ty... O, dobra, tutaj jest e, ładny zasięg, tylko... Gdzie ja mogę go postawić? Aha, wszędzie, dobra, on tutaj się na zielono pojawia. Myślałem, że, że się nie zaświecił na zielono, ale dobra, jest. Wow, co ty robisz? O kurczę, to on na fali cały czas śmiga. Okej, okej. <laughs> Śmiesznie, śmiesznie. Dobra, ale upgrade'uję go od razu. On tutaj rozwala wszystko w koło. Troszkę to przerąbane, jak takie fale tutaj lecą. Jak takich fal poleci więcej, to nie wiem, czy komputer wytrzyma. <laughs> Więc trzeba uważać z tym. Weźmy się za Mikołajów troszkę, bo o nich zapomniałem, a kasa na bank się przyda, bo tutaj widzę już kolejny upgrade tego surfera jest za cztery tysiaki, dobrze patrzyłem? Chyba tak. Za cztery tysiaki, on ma fajny damage, zobaczcie, co tutaj się dzieje, naprawdę fajnie tutaj działa, ale jednak potrzeba tej kasy. Zobaczmy, ile tutaj jest potrzebne teraz, cztery tysiące siedemset dokładnie, no to dużo kasy, to dużo kasy, ale dobra, na razie sobie daję radę, nie można go stunować. Myślę, że wystarczy, jak upgrade'uję Mikołajów do levelu siódmego, a potem się wezmę za wszystkich surferów. Znaczy te jednostki jeszcze zmaksuję. Zobaczymy, chociaż mogę tutaj zerknąć, jaki on ma cooldown trzy.
Ale masakra, a tutaj? Cooldown zero dwadzieścia pięć, to już, a to już mi się bardziej podoba. To już mi się bardziej podoba. Teraz zajmę się tą jednostką. Znaczy się, ile ona będzie biła, no to widzę, nie? To będzie trzydzieści tysięcy na hita, no ale to jest jednak tylko dziesięć tysięcy damage'u na sekundę, więc troszkę, troszkę masakrycznie. No zasięg dobra, tutaj mamy całkiem spoko ten zasięg. Będzie to ja coś wspomagało, e, tego surfera, ale jednak, jednak nie dużo, jednak nie dużo. Dobra, jeszcze upgrade'ujmy sunglasses. Sunglasses, okej, okej, malutki damage, dobra, malutki damage, no ale to jest jednak rzadka jednostka, więc e, gitara, wybaczamy, wybaczamy. Mm, ale z tobą się, Sunglasses, pożegnamy? Nie, zostawię was, zostawię was, chłopaki, tutaj, wy tutaj śmigajcie, ej, tu jest naprawdę fajny zasięg będzie, ej, ja tutaj może będę stawiał kolejnych gdzieś na środku, że już tutaj zaczniemy to wszystko wybijać. Ja wiem, że tutaj mamy greena, ale może go też tutaj gdzieś przestawię, miałoby to sens, prawda? Także dwudziesty czwarty wave i idzie całkiem ładnie. Tutaj chłopaki ładnie sobie śmigają. No szczerze powiem, nie mogę narzekać. Jest moc. Jest moc i to taka dosyć duża moc. <laughs> Postawiłem tych Mikołajów tutaj, żeby trochę stunów ściągali, ale teraz to już w zasadzie kompletnie nie jest potrzebne i wiecie co? Chyba upgrade'uję tych Mikołajów, żeby ta kasa mi szybciej wpadła, bo przejdziemy, coś mi się wydaje, na bank, ale pytanie zostaje, czy dam radę postawić wszystkie jednostki, więc zacznę od tych Mikołajów, niech więcej kasy wpada, a później się wezmę za te fale, więc przeskoczmy może do czterdziestego wave'u, a nawet czterdziestego drugiego, bo tutaj mam postawione już wszystkie jednostki, znaczy się jeszcze jedną muszę wymaksować, ale już są wszystkie postawione. Też usunąłem tutaj tego Sunglasses i Beach Cameraman i postawiłem samych surferów, więc no dają sobie radę chłopaki. Zobaczcie, śmigają tutaj aż miło, rzadko kiedy coś tutaj wychodzi. W tym momencie mogę usunąć już Mikołajów, myślę, że wszystkich mogę już usunąć, w sumie może się pośpieszyłem. Chyba się pośpieszyłem, chyba się pośpieszyłem, ale mogę ich zaraz usunąć i postawić kolejne trzy jednostki, które jeszcze tutaj mogę do atakowania postawić. No i powiem wam szczerze, ogólnie spoko, ale postawić te jednostki w jednym miejscu to jest masakra. Zobaczcie, że jak teraz chcę postawić tutaj gdzieś jednostkę, nie dam rady, ale gdy tylko one wszystkie odpłyną, no to tutaj bez problemu będę mógł coś postawić. Poczekajmy chwilę, poczekajmy chwilę. O właśnie, widzicie, już jest na zielono, już mogę coś postawić, więc masakra, jeżeli chodzi o stawianie, ale cała reszta bardzo ładnie. Dobra, usuwam ostatnich Mikołajów, którzy tutaj jeszcze stoją. O właśnie, o właśnie, śmigaj tam, śmigaj tam atakować, a ja tutaj postawię ostatnią jednostkę. Dobra, i wiecie co? Żeby było fajniej, to jeszcze tą przesunę. Ta, jasne, przesunę. Wywaliło mnie z gry i nie mam opcji powrotu. Nie kumam tego, ale jest jak jest. Spróbujmy jeszcze raz i końcóweczkę. No i mamy końcóweczkę, którą mi gra zabrała. Jesteśmy na wave'ie czterdziestym dziewiątym i jest naprawdę ładnie. Już teraz mogę wam powiedzieć, co myślę o tej jednostce.
Nigdy nie było tak łatwo na Nightmare, a przynajmniej nie dla graczy free to play. Jest to bardzo fajna jednostka, naprawdę łatwo ją zdobyć, naprawdę mocarna jednostka, więc każdy Nightmare Mode możecie bardzo szybko rozwalić. Tak jak tutaj widać, no jedynie jednostka, która jest potrzebna, to jakaś farma, no i potem bez problemu, jak widzicie. Ogólnie oczywiście fajnie mieć wszystkie jednostki, ale jeżeli mam wam polecić jakąś jednostkę startową aktualnie, to tylko i wyłącznie surfera. Naprawdę free to play stało się dzięki tej jednostce super easy. Ogarniecie sobie wszystkie mapki na Nightmare Mode. Jeżeli pojawią się jakieś eventowe mapki, to też tam sobie spokojnie dacie radę. Kto nie ma tej jednostki, kupujcie już teraz albo losujcie sobie tą jednostkę. Bardzo łatwo idzie wylosować, jak widzieliście na początku odcinka. Także powodzenia w losowaniu, powodzenia w przechodzeniu wszystkich mapek. Mam nadzieję, że zostawiliście już subika. Jeżeli nie, zróbcie to jeszcze teraz. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Hej!